Witam serdecznie, moi drodzy. Jesteśmy w Częstochowskim Sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak widzicie, wolontariusze przychodzą odbierać swoje identyfikatory, puszki, no bo już za półtora doby ruszy dwudziesty ósmy finał i cały czas tu ludzie dochodzą. Przed momentem, uwierzcie mi lub nie, ale te drzwi były praktycznie otwarte, tyle było osób, ale na bieżąco osoby dochodzą i na bieżąco ta kolejeczka jest. I tak będzie aż do zamknięcia dzisiaj. E, tu jest serce na teraz, tu jest serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej tutaj w Częstochowie, finału. I tu mamy panią.
Amelia Walotek.
E, proszę nam powiedzieć, e, ile już e, osób odebrało identyfikatory puszki, wolontariuszy?
E, Marta, ile już osób przeszło przez nasz sztab, przez tą godzinę? Marta?
W procentach.
No to około stu paru osób już przeszło w ciągu tej godziny, tak?
A w Częstochowie ile mamy?
pięćset dwudziestu wolontariuszy mamy łącznie.
Czyli dwadzieścia procent już odebrało. Jeszcze jutro cały dzień do godziny dwudziestej bodajże, tak?
Dokładnie tak. Tak. Dokładnie, od dziesiątej do dwudziestej wydajemy puszeczki i identyfikatory.
I, i, z, i ze wszystkimi imprezami na placu ruszamy w niedzielę o godzinie dziesiątej.
Dziesiątej. Mhm.
Ja zawsze ze swojej strony zapraszam pierw na Paradę Serc, ale zauważyłam, że Parada Serc jest troszeczkę później niż bieg Policz się z cukrzycą.
Tak. Tak, tak. No bo chcemy, żeby też część biegaczy, mamy też dzieciaki, które biegną z nami, żeby zdążyli dobiec jeszcze na plac Daszyńskiego. W związku z czym bieg rusza o jedenastej, parada o dwunastej z placu Daszyńskiego na plac Biegańskiego. O dwunastej też mamy morsowanie na, na Adriatyku, także też tam zapraszamy.
No, fajna inicjatywa z tym Bałtykiem. Chcielibyśmy tam być, no ale nie damy rady być wszędzie, ale będziemy z biegiem Policz się z cukrzycą, będziemy z serduchami, a później będziemy od czasu do czasu, co tam co dwie, trzy godziny, na pół godziny, na czterdzieści minut wchodzić do Was, z Wami, z, z orkiestrą online, więc mamy nadzieję, że, bo praktycznie robimy rzeczywiście to dla osób, które są niepełnosprawne, chore, nie, nie mogą tak jak zwykły szary Człowiek, który jest zdrowy, sobie przemieszczać się gdzie chce.
Super. Mhm. Wyjść do nas. Mhm.
No i dla osób, które z serduchem są w Częstochową, a wyjechały stąd, a chcą wiedzieć, co się dzieje w Częstochowie, no a dzieje się, a w niedzielę się będzie działo bardzo dużo.
Ne. Tak, niedziela będzie takim bardzo gorącym dniem. Od dziesiątej zapraszamy na Plac Biegańskiego, gdzie moneta częstochowska, cegiełka fantowa, e, będziemy mieli grochówkę, będziemy mieli pokazy strażaków, e, bus krwiodawstwa. E, o dziesiątej trzydzieści przed rozpoczęciem biegu będzie licytacja wózka dla biegaczy, taka zupełna nowość, będzie licytacja też koszulek dla biegaczy. No potem ruszamy o tej jedenastej właśnie z biegiem, później, tak jak wspominałyśmy, dwunasta parada. O trzynastej zaczynamy koncerty, mamy w tym roku bardzo fajne gwiazdy, jest Eliza Xerxa, zespół Intoxicated, zespół Pasi Brzuchy, Pogoria, Rastafajrant i takie nasze główne gwiazdy, zespół Zołzy i zespół Tabu po Światełko do nieba. Światełko do nieba o dwudziestej, na którym no, liczymy się zobaczyć z wszystkimi częstochowianami.
Oprócz tego, że zauważam, że i u was, ale i do nas ludzie piszą, jeżeli chodzi o światełko, to jest niespodzianka czy nie?
Co roku mamy zimne ognie, przy tym zostajemy ze względów ekologicznych, ze względu na to, że naprawdę u nas większość osób kocha zwierzęta, wielu z nas ma psiaki na przykład w domu, no i nie chcemy ich straszyć, bo to ma być taka piękna chwila dla wszystkich, to bardzo ważny moment, to światełko, kiedy wszyscy jesteśmy razem, zatrzymujemy się. W tym roku przed światełkiem też chcemy zrobić taką chwilę ciszy dla upamiętnienia i wydarzeń z Gdańska, i też upamiętnienia osób, które działały w sztabie, a niestety już ich z nami tutaj nie ma.
No oczywiście korzystając, że jesteśmy też w sztabie, to mamy nadzieję, że sztab też troszkę wesprze inicjatywę częstochowskich obywateli i w poniedziałek również z orkiestra, część orkiestry na pewno pojawi się też na placu o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Jasne. Tak. Tak, na pewno część z nas się tam pojawi. Ta część, która nie będzie liczyła pewnie wtedy pieniędzy, a na pewno się pojawi.
No mówią, mówią ludzie, że będzie rekord, jeżeli chodzi o serduszko dla Adamowicza, mhm. więc mamy nadzieję, że przyjdzie więcej osób. No a cóż, a jeżeli chodzi o finał, no to będziemy wspierać i oczywiście też, też udostępnimy u siebie wszystkie wydarzenia, jakie są, żeby osoby nie, nie gubiły się w tym wszystkim, chociaż u Was jest bardzo wszystko sprawnie to pokazane, ale nie każdy trafi, trafia jak potrzeba, to się tam zawsze gdzieś coś ucieka.
Pewnie. Dziękujemy. Pewnie.
Dziękuję Pani serdecznie i, i widzimy się już na finałach.
Bardzo dziękuję.
W finale.
Dokładnie, do zobaczenia w niedzielę, tak, dwunastego stycznia.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kochani, to była pani, która tutaj całym tym mózgiem tutaj zarządza. Tu mamy, widzicie, Ludzi, którzy ciężko pracują w Częstochowie i jeszcze ich ciężka, ciężka praca czeka. Wy już będziecie spać, a oni jeszcze będą pracować w niedzielę, w nocy. Także szacun dla nich, a wy za ten szacun postarajcie się nie zawieść i Częstochowa jak co roku zagra najgłośniej, jak tylko potrafi. Tyle z, ze sztabu częstochowskiego WOŚP. Katarzyna Lasocka dla Częstochowa Info Video. Trzymajcie się i jak zwykle polubcie, udostępniajcie. Pamiętajcie, że jesteśmy dla tych, którzy są w domach, nie mogą wyjść i dla tych, którzy serduchem są z Częstochową, a niestety ich tutaj nie ma, a chętnie chcą zobaczyć, co się w Częstochowie dzieje. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i znowu do następnego.